Witajcie, dzisiaj mamy nowy sezon we Fortnite. I ludziska, niesamowite jest to, że pierwszy raz w moim życiu wrzucam odcinek dosłownie 2 dni po update'cie, a nie tak jak poprzednio około 3 miesiące. Także halo, jakieś brawa tu poproszę, tak? Dobra, ale już bez przedłużenia. 100 łapek w górę to kolejny odcineczek, a ja was wszystkich serdecznie zapraszam do oglądania. Oj, stary, co ty tu robisz? <laughs> Mamy teammate'a. Stary, stary, mam splesze. Pyk, splesze mam dla ciebie. Za minutę event, ludziska. Ty, dzieje się coś, dzieje się coś. Jest jakiś naelektryzowany. Stary, teamuj się, ale kasztan. Nie teamuje się. Ty, event się dzieje. Ty, miecz bierze. O kurde, jakie bum bum szakalaka. To tyle? Wow, to tyle? Dobra, kupuję. Coś ciekawego? Wow, ile syfu. Ty, tu są chłopy. Co oni robią? Ej, byczki, byczki. Proszę, nie strzelajcie. Nie, nie, nie. Why? A to są takie bambiki. Oni wczoraj odpalili tą grę pierwszy raz. <laughs> Patrzcie to! On wczoraj odpalił tą grę. On wczoraj tą grę odpalił. A why? <laughs> Patrz go, patrz go, patrz go. Jakie agenci. <laughs> On nie ogarnie, co się dzieje totalnie. <laughs> On do mnie próbuje strzelać. Ałaj, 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 przepraszam. <laughs> On se stoi w miejscu. Dobra. Elo, biorę auto. <laughs> Oj, wsiadł tu. Oła, nie. <laughs> Oni wczoraj tą grę zainstalowali. Pierwszy raz w to grają. <laughs> Ja pierdzielę. Fortnite, co ty zrobiłeś z FPS-ami? Fortnite, mam 12 FPS-ów. Dobra, chłopy są. Dobra, nie, no nie da się na tych lagach grać. Nie, no co, żartujecie, ile tu osób leci? Tu pół lobby leci. Dobra, jakaś pompa, o co chodzi? Leży. Leży. Się coś dzieje w ogóle, co to jest? O kurde, co jest? Wrąbało mnie w jakieś auta, idę stąd. Leży, kolejny. Ty, tu ktoś jest obok mnie, tak totalnie. Chłopie, bo nie mam ammo. O kurde, chłopie, ej, aj, co to było w ogóle? A, zostaw mnie! Przepraszam, przepraszam, zostaw mnie, proszę. Nie! Ty chłop, leży. Kościół, chodź tu. Ej, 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 ej! Bratku, ammo nie mam. Dobra, leży, leży. Ty, to mój. Leży. Nie no, chłop, ej, stary, co ty strzelasz do mnie? O, ja działkiem strzelam. Ty, normalnie, o. Ła? Nie wiem, stary. Nie no, jaki cringe, co ty robisz, ja? Dobra, chilluję bombę chyba. A, jednak nie, żartowałem. Dobra, dostał, on nie wie, gdzie ja jestem. Dobra, ja go widzę, on mnie nie widzi chyba. Pa, pyk, pyk, leży. Jestem IQ Gaming. Mam takie IQ ogromne. Jestem Albert Einstein, tylko jeszcze o tym ludzie nie wiedzą. Tu chłop leci, patrzcie to. Dostał, oj, oj, oj! Ale aim assist mam, ale mam aim assista, ale mam aim assista. Dobra, tu na dole co się dzieje? A, tu panowie się biją. Zostaw mnie. Aha, no dobra. Spoko. Spoko, nie, nie, nie chciałem tego zrobić.
Jak to działa w ogóle? A, i to się zbija, tak? Ja mogę strzelać sobie w chłopa, pa! Normalnie se strzelam w chłopa. Pato, pato, pato! Leży. Tam chłopiec na dole. Dobra, gościu, ty... Tu co się dzieje? Proszę pana. Patrzcie to. Myślicie, że jestem martwy w tym momencie? Się grubo mylicie, bo robię tak. Ty! Michael! Patrzcie to. Pyk. Oj, nie trafiłem, ale to pyk. Teraz trafiłem. Ej, no nie, burza jest u mnie. W realu w sensie. Ej, to było nielegalne, co ty zrobiłeś.
Toyota.
Nie, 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 nie. 1 HP, 2. Patrzcie to, on tu wbija, ja mu bum bum robię. A, jaki jestem mądry. Co robi ta turkokola? Pokaż mi to. A, to leczy po prostu. Ej, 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 ej! O! Wow! Nie, no dobra, jakiś axolot z Minecraft Pocket Edition mnie zabił. Co to ma znaczyć w ogóle? No naprawdę. A, okej. Czy on mi bota zabił? O ty kasztanie! Ja z tym botem chciałem pogadać, żeś mi go zabił. Wow, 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 bratku. O, leży, spoko. Ej, kolejny jest. Czemu on tak drze się? A, spoko. A, tu był... Co? Ej, jaki normalny chłop tak robi? Dobra, nie wiem, nie chce mi się grać w tą grę. Kto normalny siedzi w burzy i bije bota? Kto normalny to robi? Nikt tak nie robi. Nikt w życiu tak nie robi. Dobra, ja tak zrobiłem. Fajnie, całą miejscówkę szukałem, nic nie ma, po całej miejscówce poszukałem. Oj, stary, czegoś nie przemyślałeś chyba. Ej, no! Ale to ma celność niezłą. O, leży kolejny. Leży kolejny. Leży kolejny. Ty, a ty co ty robisz w ogóle? Leży, okej. Leży, dobra, leży. Czy ja robię jakiś challenge, auto challenge czy coś? Co ja robię w ogóle? To jest chłop kolejny. Dobra, zabrał mi fraga. No, zabrał mi fraga, kolejny! Czemu tu każdy mi zabiera fragi? Nie, dobra, gościu, ty to mi już drugiego fraga zabierasz. Dobra, ja się tam przejdę do ciebie. Nie ma tak. Nie, dobra, ja tego gościa detonuję normalnie. No. A tobie się coś nie pomyliło? Okej. Chyba mu się pomyliło, bo wsiada do mojego autka. Gościu, zostaw moje auto! Gdzie ty mnie wywozisz, człowieku? Nie mam lutu żadnego. Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Dobra, jest, git, git, mam teammate'a. Pa to. Tu, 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 tu. Pa, jak go dominujemy. Niszczymy gościa. Rozwaliłem. Ała, autko. Dobra, mamy teammate'a, mamy teammate'a. Patrzcie to. Nie! Zabiłem go! Nie! Jak? Jak? Zabiłem go! Nie! Jakim cudem? Jak on nie żyje, to ja też nie żyję. Koniec, nie ma.
O, siema gościu. Okej. Dobra, dobra, jedziemy. Człowieku, co ty za flipy robisz? Dawaj, współpraca, współpraca, team, team, team. Leży, leży, pięknie. Współpraca gaming. Dobra, leży. Nie, zabił mi go, zabił go. Nie, kolejnego tutaj członka zespołu straciłem. Nie, nie wytrzymam. Fortnite mnie doprowadza do depresji. Mam depresję i idę spać. Dobra, gościu, nie masz szans. Dobra, jak to działa? Co jest? No jeszcze mnie dwóch chłopów nawala. No fajnie, dobra, teamujcie się, spoko. Dobra, leży. Oj, Mr. Beast, nowy odcinek. O kurde, tu jest chłop, co jest? Wytyfy. Czemu ty nawalasz moje auto, gościu? Nie pomyliło ci się coś? Ej, to można nieskończoność maców zbierać, patrzcie to. Nieskończone macy. O tak, mój kochany machine gun. A, łaj, no i nie wygram tego meczu, bo on ma jakiś damage za duży. On chyba będzie chciał skolapsować. Dobra, musi być to win, no proszę. Sam na sam zostaliśmy. Wyśmienicie by było. A, on mi zada jakiś damage. Co to za broń? No dlaczego mi wszystko trafiasz? Tak, zabiłem! Jezus Maria! W końcu, ja nie mogę. Gdzie moja parasolka? Halo? Naprawdę nie da się dostać parasolki?